Siema, dzisiaj będziemy wymieniać tarcze hamulcowe z przodu. Ostatnio tam sprawdzaliśmy w kole, co tam tarło. No i wyszło, że to był tłoczek, no i przez to mamy uszkodzone teraz hamulce. Tarcze nam troszkę pokrzywiło, klocek jest zdarty nierówno. No to wymienimy od razu cały przód. Zestawy takie, zamienniki tarcz i klocków nie są drogie. To jest cena około 200 zł za komplet na przód. Tutaj mamy z Dako klocki i tarczę hamulcową, jedną i drugą. Tak wygląda nowa tarcza. No i zaraz ściągnę koło i będziemy pokazywać, co tam dalej trzeba z tym zrobić. Dobra, z potrzebnych nam rzeczy, no to to jest coś, żeby tutaj spsikać śruby. Płaski T45 do ściągnięcia prowadnic i nasadka 16. Ewentualnie jeżeli ktoś ma, no to tutaj mamy klucz dynamometryczny, no ale jeżeli ktoś nie ma, no to po prostu będziemy to na wyczucie robić. Ja już udało mi się go nabyć, więc będziemy się już nim posługiwać. Będziemy dokręcać tak, jak jest podane w książce Sam Naprawiam, z takimi siłami. No i co? Teraz tak, bierzemy płaski. Trzeba ściągnąć tą blaszkę. Podkładamy tu, wyciągamy ją. Teraz dalej. Wchodzimy do tyłu. I tak, tutaj mamy kapselek i pod spodem mamy jeszcze jeden. Trzeba je po prostu wyciągnąć. Jak je wyciągniemy, to pod spodem są prowadnice właśnie na Torxa T45 i będzie trzeba po prostu je tam wykręcać. Te śruby tutaj, tą i tą poniżej tam napuszczamy. Jak je napuścimy, no to poczekamy chwilę i będziemy je odkręcać, ale nim je odkręcimy, po ściągnięciu prowadnic wsadzamy w to miejsce śrubokręt i po prostu odpychamy do tyłu, żeby zacisk nam zszedł. Dopiero jak zejdzie zacisk i klocki, odkręcimy tamte dwie śruby i ściągniemy całość. Ale to już pokażę, jak będzie rozkręcone. Dobra, napuściłem już te śruby z tyłu, już przeschły. Będziemy teraz to ściągać wszystko. Tutaj jest jeszcze na tarczy, na H6, ale tu już widzę, że mam wyjechany ten gwint, więc na pewno będę to rozwiercał, bo mi się obkręca w tym. Nie będę zakładał tutaj nowej śruby, bo jest niepotrzebna tak naprawdę. Tak więc bierzemy się za ściąganie tyłu. Te prowadnice też nie trzeba wykręcać całych, tylko po prostu żeby wyszły z zacisku. Tutaj fajnie je widać od góry, jak daleko są.
Końcówkę podepchać go, żeby wyszedł. O, jeden wyszedł. One są dokręcone siłą 30 Nm, więc bez jakiegoś tam wysiłku to wychodzi. Drugi też jest na wierzchu. Dobra. Trzeba zrzucić ten, ale haczyk jeszcze będę potrzebował. Dobra, znalazłem nasz haczyk. Jest dobrze. Możemy ściągać ten zacisk. To właśnie ten, gdzie klocek mi krzywo zbierał. Tak jak mówiłem, wypychamy go śrubokrętem. Tak. Stary klocek. To przewieszamy przez górę. Tu nam wisi zacisk. Jeszcze klocka ściągamy kolejnego. No. Nierówno już były zbierane. I teraz będziemy odkręcać dalej. Z tą drugą śrubą jest gorzej. Z tymi dwoma, bo one są przekręcone na 110 Nm, więc tu trzeba z siłą to robić. I tak samo z siłą później przykręcać. Idzie. I poszła. Dobra, teraz poluzujemy jeszcze tą drugą na dole, żeby nie było problemów później. Idzie. I poszły. Teraz już je po prostu będziemy tylko odkręcać. Przekrócimy sobie trochę go na dole.
Śruby są dość długie, więc trzeba się namachać. A też tak łatwo nie idą. Jedna. Jeszcze drugą. Dobra. Mamy to zdjęte. No i co, zostaje nam sama tarcza na wierzchu. Ale że ja tej śrubki nie mogę ściągnąć, muszę ją rozwiercić. Mam już tu przygotowane wiertło chusteczka. Jedziemy. Dobra, łepek nam odpadł. Możemy tarczę ściągnąć. Troszkę się przy tym namęczyłem. Tu jeszcze nam został kawałek, ale ja nie mam tej nowej śrubki, więc nawet tego nie ruszam dalej. Teraz co? Możemy to odczyścić. Ale że to jest samochód 20-letni. Nie mam zamiaru tutaj przy nim robić jakichś nie wiadomo jakich rzeczy, żeby wymienić to wszystko na nowe, bo to jest stary samochód po prostu. Kupuję najtańsze części, najtańsze montuję. Wiadomo, jeśli chodzi tam o zawieszenie czy amortyzatory, wahacze i takie inne, no to kupimy jakieś lepsze te części, czy piastę, czy coś takiego, ale hamulce to się szybko zużywa. No nie ma sensu montować tutaj jakichś po 500-600 zł hamulców, no bo nawet nie wiadomo, czy ten samochód tak długo dojeździ, żeby zużyć te tarcze. Powiedzmy sobie szczerze, 20-letni samochód, no tu już wszystko może się w nim popsuć. Co robimy? Bierzemy nową tarczę. Przykładamy. Teraz, żeby nam się trzymała, bo nie mamy tej śrubki, bierzemy dwie śruby dookoła.
Ją po prostu przykręcamy na razie, tak? Aż do czasu założenia zacisku. A teraz mi powiecie, wola Boga, bo ty dotykasz tam tarczy rękawiczkami. No te samochody jeżdżą już 20 lat i nie jedna osoba już tak wymieniała. Przetrzemy to później najwyżej i tyle. Dobra, teraz co zrobić, żeby schować nasz tłoczek? Bierzemy sobie stary klocek. Wkładamy go z powrotem. Teraz tak, możemy tutaj otworzyć odpowietrznik i wtedy próbować, żeby nam, jak będziemy wciskać, żeby nam przez odpowietrznik tu wychodził płyn i żeby on się zaczął chować. Albo spróbować na siłę po prostu tak wsadzić i zobaczyć, czy się cofnie. Też tak może być, ale to trzeba mieć naprawdę dużo siły i dobry kąt zaparcia. Zobaczymy, czy się uda. Ciężko to widzę, ciężko. Otworzymy sobie tego jednak. To będzie dziesiątka albo ósemka. Coś takiego. Zaraz zobaczymy. Dziesiątka nie. O, to będzie dziewiątka. Aha. Popuszczony. Jeszcze kawałek. Zaczyna z niego ciec. I trzeba to zrobić szybko, bo będzie ten płyn trzeba uzupełnić tak samo.
Widzicie, jak poszedł płyn? Wystarczy tylko teraz docisnąć. Wszystko zaczyna nam sikać. Troszkę go dokręcimy, bo za mocno sika. Dobra, zakręcamy teraz szybko go. Powierzchnik zakręcony. I tłoczek mamy schowany praktycznie na równo. Teraz bierzemy klocki nowe. Wkładamy. Jeden. Drugi gdzieś tu jest. Drugi przykładamy. Tak. I nakładamy na tarczę. Tak, żeby prowadnice się spotkały. Tam już widzę, jedna mi się prowadniczka schowała. Muszę ją wyciągnąć, bo nie nałożę. Szukam mojego magicznego klucza. Burdel mi się troszkę tu zrobił. Dobra, mamy go. T45. Prowadniczkę muszę wyciągnąć troszkę do zewnątrz. Już czuję, że mi blokuje dół. O, już ją ładnie wyciągłem. Nakładamy ten nasz zacisk. Tak.
Teraz co nam zostaje? Przykręcić prowadnicę. Mamy klucz. To jest moment 30 Nm. Ja nawet tu nie będę używał klucza dynamometrycznego, bo to nie ma sensu. Po prostu z wyczuciem to przykręcamy i tyle. Tak. Zakładamy nasze piękne kapselki. No i jeżeli chodzi o wymianę tarcz i klocków z przodu, no to mamy już to wymienione. Co nam pozostaje? Założyć koło, przykręcić śruby i tyle. I bierzemy się za drugą stronę. Drugiej strony już nie będę nagrywał, no bo wszystko z tej strony już pokazałem. To był ten największy problem z tą śrubką, którą trzeba było rozwiercić i wyciągnąć. No i reszta siedzi i wszystko fajnie jest. Tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i czekajcie na kolejne materiały. Dzięki i cześć.